Grupa teatralna, która powstała przy okazji projektu Czarny, Czarny Teatr Pana Reymonta. Zgadza się, Mateusz? Tak, potwierdza. I ta grupa się nieco nam tutaj rozmnożyła. Tworzą nowe rzeczy. Również będzie Alicja w Krainie Czarów troszkę w innej odsłonie niż młodsi ich koledzy i koleżanki pokazali. Instruktorem tej grupy jest cały czas pani Marysia Gudejko. Też zaczęliśmy współpracę przy okazji Czarnego Teatru Pana Reymonta. Czarny Teatr, Państwo już niektórzy na pewno widzieli, nie jest to żaden czarny teatr. To jest taka forma artystyczna. Marysiu, czy już skończyłaś, czy ja muszę długo jeszcze mówić? Bo ja tak tutaj mówię, mówię, żeby poczekać, aż Marysia przygotuje aktorów do występu. Gotowi jesteście? Nie będziesz już nic mówić tutaj? A tam? Też nie. Szanowni Państwo, Alicja w Krainie Czarów, seniorska grupa teatralna, część druga.
O, rety, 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 o, rety, rety. Pojedynczo. Goni mnie czas, czas mnie goni. Alicja!
Łucjo, widziałaś?
Alicja, goście już przybyli. Jak ty wyglądasz? Przecież tak nie wypada.
A co to znaczy, że coś nie wypada? Gdyby ludzie się umówili, by nosić twaróg na głowie, nosiłabyś?
Alicja! Bądź chociaż raz rozsądna jak ja. Mama nie byłaby z ciebie.
Rozsądek jest nudny.
Alicja!
No ktoś musi...
Myślałam, że spadanie nigdy się nie skończy. A to co? Wypij mnie? To i tak tylko szalony sen. Jest tu kto?
Czyżby nie pamiętała, jak dostałaś tutaj ostatnio? Ściągnąłeś tutaj nie tą Alicję.
To tak, jestem przekonana.
Ona nie jest tą Alicją.
Spędziłem tygodnie, tropiąc jedną Alicję po drugiej.
Zjedzmy je?
O małe dziecko nie zjadły mnie inne zwierzęta. Wiesz, jak one tam chodzą? Zupełnie nago, bez ubrań. A swoje potrzeby załatwiają publicznie.
Publicznie?
Jaka ona niepodobna.
Bo mówię ci, że to jest zła Alicja.
Przepraszam. Jak mogę nie być tą Alicją, skoro to wy mi się śnicie? I kim wy w ogóle jesteście?
Zasięgnijmy rady Absolema. On będzie wiedział.
Kto to jest ten Absolem?
No, to jest mędrzec absolutny.
Czy moje stare oczy płatają mi figle? Czy widzę tę Alicję we własnej osobie?
Jestem Alicją, ale nie tą, o której wszyscy mówicie.
Zmieniłaś się od ostatniej wizyty? Kim jesteś?
Absolem!
Nie, Absolem to ja. Pytanie brzmi, kim ty jesteś?
Alicją.
Jeszcze zobaczymy.
Co to znaczy, że jeszcze zobaczymy? Wiem chyba, kim jestem, no nie?
Wiesz chyba? Czy wiesz na pewno? Rozwincie rok roczny. Ja, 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 ja.
Rokrotium to kalendaryczne nadkompendium dziejów Krainy Czarów.
To jakiś kalendarz?
Kompendium zawiera opis każdego dnia od samego zarania. Dziś jest na przykład wnorek w epoce Czerwonej Królowej. No, ukażcie jej chwarny dzień.
Parny dzień. Spłacisz czaper smoka.
Co? Nie, to na pewno nie, nie ja.
Ha, wiedziałam.
Absolemie! Czy to jest ta Alicja?
Wątpliwe. O nie, to marchewkowe pole! Uzurpatorka! Udaje Alicję, że nie ma wstydu.
Przepraszam, że nie jestem tą Alicją, o której wszyscy mówicie. Zaraz się obudzę, a wy znikniecie. Znikniecie.
No słuchaj, jeśli chcesz powiedzieć wnet.
Uciekajcie! Królowa dowiedziała się o przybyciu Alicji! Wysyła swoje bestie!
Ale to tylko sen. Zaraz się obudzę, wszystko będzie dobrze. To tylko sen.
No co ty robisz? Uciekaj, ofermo!
Kto zeżarł mój tort? Czy to ty?
Nie wasza wysokość.
Ty coś wiesz na ten temat?
Nie wasza wysokość.
A może to twoja sprawka?
Nieraz widziałam kota bez uśmiechu. Ale uśmiech bez kota?
Powiedz, jak cię zwą?
Alicja.
Ta? Alicja?
Zdania na ten temat są podzielone.
Z zasady nie mieszam się w politykę. Lepiej ruszaj już w drogę.
Jaką drogę? Ja się chcę tylko wreszcie obudzić.
Zaprowadzę cię do kapelusznika i marcowego zająca. Na więcej nie licz. Idziesz czy nie?
Witaj, Alicjo.
To podobno nie ta.
Tak, królik sprawdził tutaj nie tą Alicję.
Oczywiście, że to ta Alicja. Poznałem od razu, że to ona. Jak mógłbym nie poznać, że to ona? Yy, jak widzisz, pijemy sobie herbatkę. Wiesz, musiałem zabić jakoś czas, zanim tu wrócisz. No ale jesteś Yy, trochę spóźniona. Yy, herbatki? <laughs> yy, yy, w każdym razie czas tu stanął i się obraził. Od tego czasu ani tyknie.
Kubek, filiżanka, imbryk.
Czas lubi władać figle.
Jednak w końcu wróciłaś, jak widzę. Więc może zaświtać chwarny dzień.
Chwarny dzień.
Yy, wiesz, co może łączyć kruka i sekretarzyk? Niech zdechnie wielki krwawy łeb!
Co proszę?
Krwawy łeb to przezwisko królowej.
Yy, ale pomówmy na temat zgładzenia i tym podobne. Czas powinien wszystko zapomnieć i wybaczyć. Yy, albo wybaczyć i zapomnieć. Kolejność nieobowiązkowa. Albo dowolna. A ja czekam.
Przez te rozmowy o spiskach i zgładzaniu straciłem ochotę na herbatę.
Hmm, niech się wszystko spali, zawali. Najważniejsze, że kotek chce herbatkę.
Oj, niedobrze.
Porzuciłeś ich, żeby ratować własną skórę? Ty podły, tchórzliwy, bezprzynależnie! Sam nie zabiję!
Wystarczy!
Dziękuję.
Co się z tobą dzieje? Kiedyś byłeś duszą towarzystwa. Tak frygidrygać nikt nie potrafił w całym królestwie.
Frygi, co?
Frygidygi, to taki los.
Gdy nadejdzie chwarny dzień, Alicja zgładzi Jabbersmoka, a Biała Królowa zasiądzie na tronie. Wtedy będę frygidrygał. Frygiderystycznie.
Baletkier, Alicjo, uciekaj, uciekaj.
Może zniknąć razem ze mną? Zaprowadź ją do Białej
Oho! To nasze ulubione trio degeneratów.
Może się do nas przyłączycie?
Szukamy niejakiej Alicji. Jeśli ją ukrywacie, wszyscy stracicie głowę.
To może piosenka?
A?
Mrugaj, mrugaj, gwiazdko złota, dobrze wiem, coś za niecnota. Mrugaj.
Jesteście nienormalni.
Dziękujemy.
Aresztować ich!
Zmieniłaś się od poprzedniego razu. Jesteś taka mniej niż bardziej. Straciłaś splendor. Brakuje ci czegoś tu w środku. Ale musisz być tą Alicją. Kapelusz, kapelusznik nie oddałby się w niewolę dla pierwszej lepszej Alicji.
Wiesz, gdzie go zabrali?
Do Pałacu Czerwonej Królowej w Salazengrum.
Musimy mu pomóc.
Przepowiednia o tym nie wspomina.
Co z tego? Zabrali go z mojego powodu.
Ale jeżeli zboczysz z drogi...
Jakiej drogi? Od początku, gdy wpadłam do króliczej nory, każdy mi mówi, co mam robić, jak mam robić, jaką być. Oskarżacie mnie o bycie Alicją i nie bycie nią. Straciłam swój splendor. Od tej chwili ja decyduję, co będzie dalej. Idziemy do zamku Czerwonej Królowej.
Jak możesz pryskać tak na ubranie, piątko?
Trąciłeś mnie w łokieć, siódemko.
Jasne, jasne, zrzucaj zawsze winę na innych.
Nie odzywałbyś się lepiej. Nie dalej jak wczoraj królowa powiedziała, że zasługujesz na ścięcie.
To nie twoja sprawa.
Nieprawda, to jest moja sprawa. Przyniosłeś kucharce zamiast cebuli sadzonki tulipanów.
Jak Boga kocham ze wszystkich niesprawiedliwości.
Przepraszam, czy moglibyście mi wytłumaczyć, czemu przemalowujecie te róże?
Chodzi o to, proszę panienki, że to miały być róże czerwone, a my przez przypadek zasadziliśmy białe. Gdyby królowa się dowiedziała, kazałaby nas ściąć. Królowa! Królowa!
Przestańcie w tej chwili! Coście tu robili?
Dopraszamy się łaski!
Już widzę! Ściąć ich!
Nie! Proszę, nie! Proszę!
Co to jest? Jesteś głupi jak but. Jak się nazywasz, moje dziecko?
E, wasza wysokość, nazywam się Apsik!
A psi? Imię od choroby. A choroby są złe. Podobasz mi się, Apsi. Hmm. Wspaniały dzień. Hmm, może by tak zrobić coś złego? Może zamienię ciebie w pucharek z lodów. <laughs> Albo wiem, obrzucę wasze domy gradem wielkości arbuzów. <laughs> Czemu się nie śmiejesz? Śmiej się. Nie umiesz się głośno śmiać? Kłamiesz, ściąć go.
Nie, proszę, nie!
Hmm. Nudno tu jakoś. Zagrajmy w coś. Umiesz grać w krykieta?
Chyba tak.
To świetnie. Zaczynamy.
Co ci tu sprowadza, co?
Chcę uwolnić kapelusznika.
Ładna dziś pogoda.
Tak, śliczna.
No i jak ci się podoba królowa?
Wcale mi się nie podoba. Jest tak niesamowicie um, świetną osobą, że nie musimy dalej grać, bo na pewno wygram.
Z kim rozmawiasz, moje dziecko?
To mój stary znajomy, Szczere Kocisko.
Wygląda podejrzanie. Mimo to może ucałować mą dłoń.
Obejdzie się.
Ho! Nie bądź bezczelny. Ściąć go.
Przepraszam, nie, proszę. To znajomy kapelusznika. Musimy go o to spytać.
Hmm. A gdzie on teraz jest? Wiesz, gdzie jest twój właściciel? W takim razie wprowadzić kapelusznika.
Może by tak coś zagrać znowu. Kalambury. Nie. Państwa miasta. Wiem! Wyliczanka. Wpadła bomba do piwnicy. Napisała na tablicy S O S G I K. Twój ulubiony kolor?
Biały właśnie
Nie lubię. Chciałam ci...
Nie! Proszę nie! Chciałam powiedzieć czerwony!
W takim razie zapraszamy tego kapelusznika.
Wiemy, że Alicja wróciła do Antyty. Czy wiadomo ci, gdzie ona teraz jest?
Ostatnio przykuwają mnie słowa na literę M. Monarchia. Matoł. Morderstwo. Męka.
A mi chodzi o słowo na literę A. Gdzie jest Alicja?
Yy, tru, tr- trudno mi orzec.
A jak cię zdepnę, to będzie ci łatwiej.
Yy, ależ królowa ma ogromną wielką głowę. Czy mógłbym wykonać moją
Nakrycie?
Yy, oczywiście. Yy, nakrycie. Yy, jestem specjalistą. Yy, szyłem dla Białej Królowej. Jednak nie miałem zbyt dużego pola do popisu. Ona ma taką malutką głowę.
Ty to nazywasz głową? To jest czubek od szpilki, nie głowa.
Yy, a
A jak sądzisz, czym byłoby mi najlepiej?
ma to być to, toczek, czepek, beret, melonik, cylinder, kaszkiet, turban albo czako, mitra, czepiec, henin, baw, yy, <laughs> maciejówka, chyba...
Kapeluszniku.
Co, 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 co się ze mną szyje?
Kapeluszniku.
Yy, yy, nie wiesz, co może łączyć kruka i sekretarzyk? Yy, czyżbym oszalał?
Tak, oszalałeś. Totalnie zwariowałeś. Ale zdradzę ci sekret. Wszyscy dobrzy ludzie też tacy są.
Jesteś znowu, znowu swoją Alicją. Teraz to co innego.
Zdrada!
Ym, uciekajmy.
Wszyscy uciekli!
A!
Witaj, Alicjo! Nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę, że znowu cię widzę.
Pani, przybywam z zamku Czerwonej Królowej. Nawet nie wiesz, co się tam dzieje.
A właśnie, że wiem. Jak opisałabyś ją w dwóch słowach?
Poważnie chora.
Cała ona. Y, lecz gdy triumfator ruszy na bój ostatni z Jabbersmokiem, poddani się od niej odwrócą. Zamyśliłaś się, moja droga. Zaniedbujesz rozmowę. Nie pamiętam, jaki stąd morał.
Może żaden.
Oj, kochanie, ze wszystkiego płynie jakiś morał. Trzeba tylko umieć go dostrzec. A stąd morał, nie myśl sobie, że jesteś kimś innym, niż wydawałabyś się innym, że będąc kim jesteś lub mogłabyś być, nie byłabyś kimś innym, niż wydawałabyś się innym.
Trochę nie zrozumiałam. Ale gdybym sobie zapisała tą myśl, na pewno bym coś zrozumiała.
No tak, tak.
Nadszedł gwarny dzień. Królowe, czerwona i biała, wyślą wkrótce swych triumfatorów. Niech wystąpi ten, kto chce być triumfatorem Białej Królowej.
Alicjo, nie pozwól, by inni za ciebie decydowali. Te decyzje musisz podjąć sama, bo kiedy staniesz do walki z Jabbersmokiem, nie będzie przy tobie nikogo.
Nie wierzę, że to robię, ale coś mi mówi, że muszę to zrobić. Dla siebie i dla was. Sześć niemożliwych rzeczy. Jeden. Jest mikstura, od której człowiek się kurczy. Dwa. Jest ciastko, od którego człowiek rośnie. Trzy. Są zwierzęta, które mówią. Cztery. Jest znikający kot. Pięć. Kraina czarów naprawdę istnieje. Sześć. Zaraz pokonam Jabbersmoka.
Yy, niestety scena, którą chcemy Państwu przedstawić, jest zbyt drastyczna dla tak znakomitej i wrażliwej publiczności. Yy, dlatego przedstawimy ją Państwu za pomocą wiersza. Zapraszamy. Było smaszno, a ja szmije smugwinę świdnokrętnie na zybniku wężały.
Byli czaple stały smut cholinę, a z błąki nieryko świstąkały.
Ach, Jabbersmoka strzeż się, strzeż, szponów jak kły i tnących szczęk.
Drżyj, gdy nadpełga bander zwierz lub dżub dżub ptakojęk.
Gdy w czar w dłoń ujął migły stalny miecz, za swym pogromnym wrogiem mknie.
Stłumiwszy gniew, wśród tum-tum drzew, w zadumie ukrył się.
Gdy w czar smutśleniu cichym stał, płomiennooki Jabbersmok. Zagrzmotnił pośród srożnych skał, sap gulcząc poprzez mrok. Raz, dwa, raz, dwa. I ciach, i ciach. Miecz mig błystalny świstotnie.
Łeb uciął mu, wziął i co tchu galumfująco mknie.
Dobry mój, uściśnij mnie, gdy Jabbersmoka ściął twój cios.
O wielny dniu, kalej, kalu, śmieselił się rad w głos.
Ale już nie zjeżdżam trzon.
Pani Maria Gudejko, Marysiu, wielkie dzięki i grupa teatralna. Dla ciebie dwa, dwa kwiatki po dwie grupy. Kochani, a ja zapraszam na zakończenie. Na, oj, tak przed sceną niestety trochę może piszczeć. Na zakończenie naszego dzisiejszego spotkania, e, tego artystycznego zakończenia. Zespół Ludowy.
Kurde, hejka. Jak tam?
Dobrze.
Mnie też się podobało, super.
Serio, to była masakra.